Znowu się rozbiłem, a powietrze tu jest jakieś gęste. To jest chyba ta planeta. To właśnie tutaj znajdę moją kosmiczną misję i będę mógł w końcu przejść spokojnie na emeryturę. Bo nie myślcie sobie, że jestem jakimś zwykłym pilotem. Ja przebyłem niejedną galaktykę i zaraz będę przygotowany do tego, żeby znaleźć moją ostatnią misję. Tylko włożę moje specjalne rękawice, które chronią przed poparzeniem. Nie wiadomo, co tutaj się znajduje. No dobra, pora szukać. Dziennik pokładowy Brodatego Geeka, dzień 4856. Prawdopodobnie po odnalezieniu tej próbki udało mi się w końcu namierzyć planetę, tyle że niestety straciłem statek. On jest co prawda do naprawienia, ale to właśnie chyba na tej planecie powinna znaleźć się moja ostatnia misja i wtedy będę mógł zwieńczyć swoje dzieło i będę przekonany, że to, co robiłem przez całe życie w kosmosie, to rzeczywiście miało sens, tylko muszę chyba sięgnąć po mój czujnik, bo inaczej nie odnajdę ostatniego scenariusza mojej misji. Komputer nagrywasz, nie? Bo jesteśmy blisko, tylko... Dobra, za chwilę wyczerpie mi się bateria w moim detektorze. Ale niech będzie. Dobra, namierzamy. Chyba gdzieś tu, no ale... Czy to jakiś kamień? Nie. To wcale nie jest kamień. Co? Śladami dinozaurów? Czarownice rządzą. 100 pomysłów, zabaw i zagadek. Owen kontra de la Court Ninjago. Dinozaury, nieznane historie. No, chyba sobie ktoś ze mnie... <gasps> Twoja galaktyczna misja. Zbuduj własną historię. Udało się! Wszystkie tytuły zobaczyliście tak na szybko, więc pora zerknąć, jak one też prezentują się z bliska i co to w ogóle są za pozycje. Tutaj mamy naturalnie raczej taką czytankę, możemy poczytać sobie historię o dinozaurach i to myślę, że jest całkiem fajna opcja. Dodatkowo wzbogacona o kolorowe obrazki, akurat to bardzo lubię, no i wydaje mi się, że może to przysporzyć Wam wiele frajdy, a poza tym polecam tę książkę, jak sami możecie zobaczyć. Tutaj jest coś, co ja naprawdę bardzo lubię, bo te Ozdobne puszki to jest rzecz, która pozwala mi cieszyć się ich wyglądem i wydaje mi się, że to jest w ogóle chyba jeden z moich ulubionych dodatków, który w książkach od Ameetu się pojawia, z tego względu, że po prostu one są estetyczne i później wcale nie musicie trzymać w nich książek, możecie trzymać w nich jakieś skarby i różne inne rzeczy, chociaż chyba i tak jestem największym fanem tej puszki z tyranozaurem. Ona naprawdę wygląda obłędnie, a tutaj mamy takie tłoczenie, a w środku zobaczcie, znajdziemy figurkę, znajdziemy arkusze z naklejkami, no i znajdziemy też kilka książek, więc pod kątem zawartości myślę, że jest na bogato, ale tak jak mówię, z mojej perspektywy najważniejsza jest puszka, ja jestem po prostu ich ogromnym fanem. No ale idziemy dalej, bo jeszcze mamy książkę z uniwersum Harry'ego Pottera, Czarownice rządzą, no i tutaj znajdziemy figurkę Hermiony Granger, natomiast już takiej wyrośniętej Hermiony, więc jeśli jeszcze Hermiony mniej więcej w takiej wersji nie macie, to właśnie w tym tytule ją znajdziecie, a w środku cała masa łamigłówek. Jest też podobny format dla fanów Jurassic World, no i tutaj dostajemy Delacourta. Co prawda on pojawiał się w kilku zestawach, ale jeśli ich nie kupowaliście, to tutaj tę postać też możecie zdobyć. No i w środku naturalnie też cała masa różnej maści zagadek, łamigłówek i tym podobnych rzeczy. No i teraz zostały nam raczej takie grube tematy. Po pierwsze, ze świata Harry'ego Pottera ponad 100 pomysłów, zabaw i zagadek, a w środku znajdziecie 70 klocków, w tym minifigurkę Harry'ego. No i tutaj też będziecie mogli budować różnej maści fajne rzeczy, więc w książce jest cała masa inspiracji i myślę, że w ogóle patent na tego typu wydania to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Ja też pamiętam, że swego czasu bardzo się ekscytowałem książką, gdzie składało się taki mały zestaw, który był powiedzmy taką nawiązką do ceremonii przydziału i był naprawdę świetny. A jeszcze zobaczcie, co my mamy tutaj, bo to też jest zestaw, w którym znowu znajdziemy Delacourta, znajdziemy też Owena, ale oprócz tego mamy taką scenkę 3D, która będzie fajnym rozbudowaniem zestawów z Jurassic World. I jeśli chcecie je sobie wyeksponować, no to zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje. Ja też może natnę folię i pokażę wam, jak to wygląda w środku, żebyście mieli taki pełny przegląd sytuacji. Ściągam tą okładkę. Tutaj w okładce <laughs> mamy zamontowane figurki, całkiem fajnie to akurat jest zrobione. No i co? Mamy tutaj ciekawostki tresera dinozaurów, mamy też książkę Dinozaury na wolności, a tutaj znajdziemy, zobaczcie, Taką fantastyczną scenografię 3D, gdzie tu wychodzą dinozaury, tutaj wychodzi jakaś kłoda, budynek. Wygląda to naprawdę świetnie. No a z drugiej strony mamy raczej taką miejską zabudowę. Naprawdę fajna sprawa, no ale i tak dzisiaj najważniejszym punktem odcinka są kosmiczne misje, a nawet galaktyczne, i zaraz zobaczycie, jak to wygląda, bo to jest najważniejsza książka z tego dzisiejszego materiału. Opakowanie prezentuje się fantastycznie. W środku znajdziemy mapę, znajdziemy karty, książkę, dwie unikatowe minifigurki oraz ponad 700 klocków, które spowodują, że ta galaktyczna misja naprawdę będzie pełna przygód. No i jeśli chodzi też o to, jak prezentuje się to na odwrocie, mamy tutaj taki krótki przewodnik, jak w ogóle tym się posługiwać. Mamy przeczytać ekscytującą księgę misji, zapoznać się z mapą, następnie możemy budować modele i wykonywać te misje. No i później po prostu możemy się bawić, przebudowywać to według własnego uznania. No to co, jesteście gotowi na to, żeby zajrzeć do środka? Powinienem włączyć jakąś pompatyczną muzykę. Dźwigam wieko, a tutaj znajdziemy po pierwsze instrukcję, taką dość rozbudowaną. To w ogóle jest wydane tak jak taka naprawdę porządna gra planszowa, więc możemy zapoznać się z tym wszystkim. Tutaj znajduje się księga misji. To w ogóle jest całkiem konkretnych rozmiarów wolumin. W środku mamy jakieś historyjki, więc można się naturalnie z tym wszystkim zapoznać. Są też inspiracje do tego, co możemy sobie tutaj stworzyć. I myślę, że jeśli macie w swoich domach nieco więcej klocków, aniżeli jest dołączone do tej pozycji, no to możecie tutaj budować naprawdę kompletnie kosmiczne światy. Następnie mamy mapę. No i jeśli chodzi o mapę, to ona w ogóle jest wydana na takim bardzo grubym, laminowanym papierze i rzeczywiście to jest porządne. Tutaj czuć, że to jest produkt premium. Z drugiej strony prezentuje się w ten sposób i naprawdę świetnie leży w dłoni. Ja już czuję się jak prawdziwy taki galaktyczny podróżnik. No a tu mamy takie karty, które będą nam potrzebne do tego, żeby oczywiście świetnie się bawić. I dalej mamy więcej kart, tylko muszę wyciągnąć te. O wow, ale to dobrze wygląda. No dobra, to jak to wyciągnąć? Zakładam, że pewnie tutaj wkładamy palce, żeby to wszystko wyjąć i tutaj mamy takie pudełeczka. I jeśli chodzi o pudełeczka, to zaraz pokażę Wam, jak prezentuje się ich zawartość. W tym miejscu znajdziemy... O, klocki w ogóle nie są spakowane w jakiś polibag, tylko one po prostu są umieszczone w tym kartoniku. A w takim razie co mamy w dwóch kolejnych woreczkach? To też jest dobre pytanie. Tutaj mamy oznaczenie przygotuj się.
No to dobra, jestem przygotowany. Ok, tutaj mamy separator, tutaj mamy też elementy do zbudowania minifigurek. I tutaj jeszcze są dodatki, więc cała garstka akcesoriów i to tak dość porządna. No dobra, to ja może sobie coś zmontuję i zaraz zobaczymy, jak może wyglądać moja ostatnia kosmiczna misja. Tak wygląda moja galaktyczna misja, no ale pewnie was zastanawia, ile klocków mi jeszcze zostało, to pokażę wam, a może zrobię tutaj takie ujęcie, lekko obniżymy kadr, tyle klocków jeszcze zostało. Tutaj naprawdę jest się czym bawić, no ale teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli mojej własnej galaktycznej misji. No i co ja tutaj mam? Po pierwsze, mamy dwie minifigurki, no i te wyposażyłem w taki komputer, który oczywiście umożliwia lokalizowanie tego, co można znaleźć za pomocą wykrywacza. Naturalnie druga figurka może wspierać tego pierwszego śmiałka, bo mamy tutaj na wyposażeniu potężny miotacz płomieni i rzeczywiście wygląda to niesamowicie, no potężnie, umówmy się, bo zasięg jest może nie duży, ale jeśli chodzi o moc, to ta z kolei jest przeogromna. No i też pozwoliłem sobie na zbudowanie takiego niewielkiego pojazdu, tylko teraz muszę uważać, żeby jedna figurka nie spaliła drugiej. No i mamy tutaj taki jakby łazik, który delikatnie ma lewitować nad powierzchnią, no i tutaj za pomocą tego elementu wykrywać jakieś takie skarby, więc ja tutaj sugerowałem się troszeczkę takimi zestawami kosmicznymi bardzo oldschoolowymi, no ale takie klimaty też mi się podobają i wydaje mi się, że tutaj rzeczywiście można tworzyć różnej maści takie pojazdy, można robić jakieś mechy i tak dalej, bo są ku temu elementy. Następnie zrobiłem taki niewielki fragment terenu, bo myślę, że idealnie to się wkomponuje w poszukiwanie jakichś takich drogocennych rzeczy. Tutaj z kolei jest takie mechaniczne ramię, które ułatwia wydobywanie drogocennych kamieni, które na tej planecie się znalazły. No i zobaczcie, ono ma kilka elementów ruchomych. Możemy sobie tutaj te jakieś, nie wiem właściwie co są za kamienie, ale na pewno drogocenne, które już zostały wydobyte, możemy je sobie podnieść. Następnie też możemy podnosić i wyciągać z głębi tej ziemi inne drogocenne kamienie. I na samym końcu zrobiłem coś, co nazwałem gębostwory. Mamy takie stworki, które to jest taka jakby energetyczna masa, która się po prostu unosi. Ona troszeczkę wygląda jak takie miniaturowe wręcz słońce. Tutaj ten potwór jest zdecydowanie bardziej niebezpieczny, bo ma po prostu takie ostre zęby i trzeba uważać, no bo jeśli się na niego trafi, to on po prostu potrafi kogoś zjeść, kiedy po prostu go tutaj zaciśnie do środka, bo sam nawet nie wiem, czy to są kończyny, czy to raczej są dodatkowe kły, ale wygląda na pewno groźnie. No i tak wygląda moja kosmiczna misja. Wy z kolei możecie dawać znać, czy już słyszeliście o tej książce, a jeżeli nie, to czy macie w planach po nią sięgnąć, bo to jest naprawdę fantastyczna pozycja, która umożliwi wam naprawdę wiele godzin niesamowitych zabaw. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!